Cześć! Dzisiaj mam dla Was poradnik do najmocniejszego buildu w tym patchu, czyli do Moonlightów z Apheliosem jako carry. Generalnie gracie w tym buildzie Moonlightów, czterech Spiritów i Shena. Wszystkich Moonlightów, których gracie, chcecie wbić na trzeci poziom, żeby wasz Aphelios wskoczył na czwórkę dzięki buffowi Moonlightów. No i Aphelios na czwórce już niszczy wszystko i wygrywa gierki 1 na 9. No ale zaraz, zacznijmy od początku. Żeby nagrać to wideo, które oglądacie w tle, trochę forsowałam ten build na rankedach, no i moje przemyślenia są takie, że najlepiej jest to grać, jeśli dostaniecie wybrańca Moonlighta. To ogromnie ułatwia sprawę, ponieważ wtedy macie o jedną postać mniej, którą musicie wbić na trójkę i osiągacie swój power spike zdecydowanie wcześniej, no i oczywiście taniej. Jeśli nie dostaniecie wybrańca Moonlighta i po rundzie 2-5 macie łuk i Roda, żeby złożyć Guinsoo Rageblade, no i oczywiście dostaliście do tej pory kilkoro Moonlightów, to możecie forsować ten build, ale w takiej sytuacji jest to trochę taka strategia high risk, high reward. Na początku gry będziecie tracić dużo HP, będziecie w lobby jako siódmi albo ósmi, ośmi? <laughs> Będziecie mieli miejsce siódme albo ósme w lobby, dopóki nie złapiecie wszystkich Moonlightów na trzeci poziom. No i właśnie jeśli ich złapiecie, to możecie liczyć na zwycięstwo albo na drugie miejsce ewentualnie. A jeśli Wam się to nie uda, no to <laughs> niestety musicie się już pogodzić z ósmym miejscem i nic na to nie można poradzić. Ja osobiście nie przepadam za tego typu buildami, bo za bardzo mnie stresują w grze. Jeśli już forsujecie ten build bez wybrańca Moonlighta, to polecam Wam oprócz Apheliosa grać Lissandrę i Dianę, a nie Sylasa, ponieważ są tańsze i wbicie ich na trzeci poziom kosztuje mniej. Jeśli po rundzie 2-5 ani nie macie wybrańca Moonlighta, ani itemów na Guinsoo Rageblade, to raczej nie szłabym w ten build. Naprawdę Aphelios bez Guinsoo jest kupą i nie robi żadnych obrażeń. I mając tak słaby board, uważam, że nie będziecie w stanie po prostu dotrwać do tego etapu gry, w którym wbijecie wszystkie postaci na trzeci poziom. Także skoro już kilkukrotnie podkreśliłam, jak ważnym itemem na Apheliosa jest Guinsoo, to można z tego wyciągnąć wniosek, że na pierwszej karuzeli najlepiej zacząć z łukiem. Też moja porada, jeśli w early game'ie chcecie forsować ten build, to nie kupujcie żadnych innych jednostek ze sklepu niż Moonlighci. Wtedy zwiększacie szansę, że na kolejnej rolce w sklepie pojawią się Moonlighci, bo te zakupione, jakby te jednostki, których nie kupicie w sklepie, nie pojawiają się bezpośrednio na tej kolejnej rolce. Jeśli chodzi o itemy, to tak jak powiedziałam, najważniejszy jest Guinsoo. Oprócz tego strasznie ważne dla Apheliosa jest GA, ponieważ jego wieżyczki strzelają w czasie, w którym Aphelios jest wskrzeszany i często właśnie to GA na Apheliosie ratuje całkowicie przebieg walki. No i na trzeci item najlepszą opcją jest QSS, ale jeśli nie macie QSS-a, to możecie grać już naprawdę cokolwiek innego, co jest dobre pod AD, jak na przykład Bloodthirster, Giant Slayer, Infinity Edge, Statikk Shiv, Hand of Justice albo Death's Dance.
Kolejny najważniejszy item dla tej kompozycji to GA na Ahri, ponieważ jeśli macie GA na Ahri, to możecie ją ustawić na frontline. Dzięki temu Ahri zyskuje więcej many niż gdyby stała z tyłu, ponieważ jednostki zyskują więcej many, kiedy otrzymują obrażenia. W takiej sytuacji Ahri wykastuje stosunkowo szybko swój ultimate i właśnie dzięki GA na pewno go wykastuje, zanim nie zginie. No i to ulti zadaje właśnie dużo obrażeń i później wieżyczki Apheliosa mogą po prostu łatwo podobijać te wszystkie pozostałe postaci. Jak już macie jakieś inne itemy, to możecie też na Ahri grać właśnie albo coś na manę jak Shojin, albo Blue Buff, jeśli macie, albo jakiekolwiek inne itemy na AP. Inne dobre itemy dla tej kompozycji to Blue Buff na Yuumi oraz ZZ Rod na Dianie. W grze slow rolujecie na poziomie 5, a to oznacza, że w ogóle nie idziecie w expa, tylko czekacie, aż Wam się uzbiera 50 złota w sklepie i co rundę rolujecie w sklepie właśnie tylko ten nadmiar złota aż do 50 z powrotem, no i kupujecie potrzebne jednostki dla Waszej kompozycji i robicie tak, dopóki nie złapiecie Diany i Lissandry na trójkę. Później jak już je złapiecie na trzeci poziom, to możecie sobie wbić siódmy poziom i kontynuować właśnie ten slow roll po Apheliosa, ponieważ na siódmym poziomie jest największa szansa na dostanie w sklepie jednostki za 2 złota, a właśnie Aphelios jest za 2 złota. No i od tej sytuacji, którą wymieniałam wyżej, jest jeden wyjątek. Jeśli dostaniecie wybrańca Sylasa Moonlighta, to wtedy chcecie wbić najpierw poziom siódmy, a potem dopiero zacząć slow rollować, ponieważ właśnie i Sylas, i Aphelios są postaciami za 2 złota, a tak jak mówiłam przed chwilą, na poziomie siódmym jest największa szansa na dostanie postaci za 2. No i jak już Wam się uda złapać wszystkich Moonlightów na trzeci poziom, to możecie już wbijać kolejne poziomy w grze, no i dokładać potrzebne jednostki dla Waszej kompozycji. Jak już będziecie mieli właśnie Moonlightów, 4 Spiritów i Shena, to na kolejnym slocie dziewiątym albo na slotach ósmym, dziewiątym, w zależności od tego, jakiego wybrańca dostaniecie, możecie dołożyć jakikolwiek frontline, na przykład Sejuani, Aatroxa, Seta. Innymi dobrymi jednostkami dla tej kompozycji są też Zilean i Azir, właśnie do dołożenia na tych późniejszych levelach. Ostatnia rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to pozycjonowanie. Apheliosa najczęściej chcecie pozycjonować w rogu, albo lewym, albo prawym, ponieważ jest to najbezpieczniejsza pozycja. Yuumi kładziecie zawsze po przeciwległej stronie Apheliosa. Jej umiejętność działa w taki sposób, że Yuumi leczy dwóch sojuszników, dając im również attack speed. Najpierw leczy tego, który ma najmniej HP, a następnie tego, który był najdalej od niej. No i ze względu na ten dodatkowy attack speed chcecie, żeby Yuumi zawsze leczyła waszego Apheliosa, więc musicie ją grać jak najdalej od niego. Możecie też ją grać na pierwszym albo na drugim rzędzie, ponieważ wtedy zawsze może przytankować odrobinę obrażeń, a następnie i tak zaraz się uleczy i skoczy w jakieś bezpieczne miejsce koło Apheliosa.
Dianę zawsze chcecie ustawić w tej samej kolumnie co Yuumi. Dzieje się tak ze względu na to, że jeśli ustawicie Dianę i Yuumi po przeciwnych stronach, to często Diana skacząca na tył wroga stanie się tą postacią, która będzie od niej najbardziej oddalona i Yuumi zamiast uleczyć Apheliosa, uleczy Dianę. Jeśli Diana i Yuumi będą po tej samej stronie, to wtedy macie pewność, że Aphelios będzie właśnie tą jednostką, która jest najdalej od Yuumi i to właśnie on zostanie uleczony. I tak jak mówiłam, jeśli macie GA na Ahri, to ustawiacie ją na pierwszej linii jako wasz frontline. Jeśli nie macie na niej GA, to traktujecie ją jako zwykły backline i trzymacie z tyłu. Win condition dla tego buildu to Aphelios na czwórce z trzema idealnymi itemami, czyli właśnie Guinsoo, GA i QSS. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że teraz będziecie wygrywać Apheliosem na rankedach. No i jeśli Wam się podobało, to możecie zostawić komentarz, jest to dla mnie bardzo pomocne, albo subskrypcję. Do usłyszenia następnym razem.